Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. Mamy nowy rok, a wszyscy fani LEGO wiedzą, co to oznacza nowe zestawy. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najnowszemu Battle Packowi LEGO Star Wars siedem pięć trzy siedem dwa Clone Trooper and Battle Pack Droid. Mamy klasycznie zaprezentowany nasz zestaw, tym razem nasze klony walczą na Christophsis. W pudełku klasycznie mamy logo LEGO Star Wars, numer katalogowy oraz nazwę. Zestaw z Wojen Klonów, więc grafika również z klonem. No i to co najważniejsze, czyli minifigurki. Hmm, których tak naprawdę jak na taki powiększony Battle Pack dostajemy bardzo dużo. Tutaj widzicie klona, którego LEGO dodając do tego zestawu pozamiatało wszystkich inwestorów, którzy rozkładali kanonierki. Po wydaniu kanonierki chodził po ponad sto złotych. Za tyle to teraz możecie sobie kupić cały taki Battle Pack. Tył pudełka to ta sama bitwa i funkcje bawialne. Mamy też logo LEGO Star Wars z numerem katalogowym i funkcje bawialne. No dobra, pudełko już otworzone, to sprawdźmy tą niesamowitą zawartość. Woreczek z numerem jeden, trochę większy z numerem dwa i najmniejszy z numerem trzy. Co do instrukcji, to oddzielnie możemy złożyć naszego większego droida. Mamy tu też zaprezentowane dwa aktualne zestawy, te, które pojawiają się w styczniu. Mamy robocika, a oddzielnie możemy złożyć nasze małe pojazdy i figurki. Niestety tu już Robercika nie ma, ale możemy to łatwo naprawić.
You're a good soldier, Rex.
Tak się prezentuje złożony zestaw. Jego omawianie zaczniemy od minifigurek. Dobra, zaczniemy od minifigurki, którą dobrze znamy z ostatniej kanonierki Gwardii Coruscant. Jest to oczywiście klon Shock Trooper. Klony te pojawiały się wiele razy w Wojnach Klonów oraz w Zemście Sithów. Minifigurka jako akcesoria dostaje krótki pistolet oraz lornetkę. Tors oraz nóżki to oczywiście tors klona na stylu dwa tysiące dwudziestego. Poza tym są na nim wszystkie charakterystyczne malowania dla klonów z Gwardii Coruscant. Tak jak zawsze to mówię przy prawie wszystkich figurkach, które omawiam. Szkoda, że nie dostają nadrukowanych rączek, no ale wiadomo, że takie zwykłe szeregowe klony raczej w LEGO ich nie dostają. Fajnie też do tej figurki pasowałyby dual molded biało-czerwone nóżki. Hełm oczywiście, tak jak cała reszta pancerza, jest na stylu dwa tysiące dwudziestego, przynajmniej ten nadruk wizjera. Poza tym mamy też od jakiegoś już czasu klasyczny mold hełmu z dziurkami na akcesoria. Tak samo jak na torsie jest, są tutaj wszystkie malowania klonów z Gwardii.
Główka to klasyczna główka od dwa tysiące dwudziestego Temury Morrisona. Jeśli chcecie usłyszeć mój dokładniejszy opis tej minifigurki oraz zobaczyć jej porównanie do starszych wersji, to koniecznie zapraszam Was na recenzję kanonierki Gwardii Coruscant. Link w prawym górnym rogu. Następna figurka to jeden z głównych powodów, dla którego kupuje się tego Battle Packa. Czekaliśmy na nią dosłownie dziewięć lat, a jest to biały klon fazy drugiej. Poprzednia wersja tej minifigurki pojawiła się w dwa tysiące czternastym, czyli tak naprawdę już dziesięć lat temu. Takie minifigurki dostajemy w tym zestawie aż trzy. Jeżeli chodzi o ich akcesoria, to mamy dwa warianty. Dostajemy dwa klony z krótkimi, klasycznymi blasterami oraz jednego z takim dłuższym, mającym symbolizować D C piętnaście A. Tors oraz nóżki w sumie nie są tu żadną nowością. Jest to zwykły tors białego klona na stylu dwa tysiące dwudziestego. No i tak naprawdę te elementy już dostaliśmy raz w LEGO, konkretnie u też białego klona, tylko w wersji fazy pierwszej z akcesory paka. Najważniejszym elementem jest tutaj oczywiście hełm. Tak naprawdę jest to zwykły hełm białego klona na moldzie z dziurkami na akcesoria. Oczywiście jest tutaj nadrukowany wizjer, wszystkie szczegóły, które powinny tutaj być odwzorowane. No i tak jak mówię, mamy tutaj te dziurki, więc możemy mu założyć daszek albo makrobinokular. Główka tak naprawdę jest taka sama jak u Shock Troopera. Teraz porównajmy sobie naszego klona do innych wersji, również białych klonów fazy drugiej. Tak jak wspomniałem wcześniej, na tą minifigurkę czekaliśmy prawie dziesięć lat. Pierwszą jej wersję dostaliśmy już w dwa tysiące piątym roku, czyli w roku premiery Zemsty Sithów, kiedy pierwszy raz na ekranie pojawiła się zbroja klonów fazy drugiej. Następną odnowioną wersję dostaliśmy w dwa tysiące dwunastym roku i pojawiła się ona tylko w jednym zestawie w Swamp Speederze z Barriss Offee. Jak widzicie, tutaj już mamy o wiele nowocześniejsze nadruki na torsie i w sumie bardzo podobny mold hełmu. Ostatnia wersja, czyli ta z Microfightera z dwa tysiące czternastego roku, jest najbardziej zbliżona do tego, co dostajemy dzisiaj. Ma on tutaj już oczywiście nadruki w tym nowocześniejszym stylu, czyli realistiku, no i według mnie to ogólnie był najlepszy design zbroi klonów. Tak jak wspomniałem, pojawił się on tylko w jednym zestawie, czyli Microfighterze Turbotanka. Technicznie rzecz biorąc, pojawił się też w kalendarzu adwentowym z tego samego roku, tylko tam było to osobno jako po prostu klon w czapce Mikołaja, a w oddzielnym okienku był hełm do tego klona.
Następnie przechodzimy na drugą część galaktycznego konfliktu, tym razem z droidami Wojtkami B jeden. Tak naprawdę o nich nie ma co za dużo mówić, no bo wiadomo, droid jak droid B jeden, tylko dostajemy ich w tym zestawie dwie sztuki w dwóch różnych wersjach. Jedna ma dwie proste ręce, a druga dwie zgięte. Dlaczego tak? No bo tamten ze zgiętymi rączkami może prowadzić śmigacz. Poza tym ma on jeszcze miejsce na blaster na swoich plecach. No ale jeśli wiadomo będziemy stawiać te figurki na płytkę, to po prostu możemy podmienić te rączki i mieć dwa zwykłe droidy. Nawiasem mówiąc, jest to najłatwiej dostępna i najbardziej popularna figurka z serii LEGO Star Wars. Dalej jesteśmy przy Konfederacji Niezależnych Systemów, ale teraz jest już o wiele ciekawiej. Konkretnie mamy droida B dwa. Mamy tutaj bardzo podobną sytuację jak z klonem fazy drugiej, ponieważ na jego nową wersję czekaliśmy od dwa tysiące piętnastego roku, czyli dziewięć lat. Przed premierą tego zestawu wiele osób żaliło się, że ta wersja droida wygląda prawie identycznie jak jego poprzednik. Jest tutaj jednak kilka drobnych zmian, na które zaraz zwrócę waszą uwagę. Taką najważniejszą i najbardziej widoczną różnicą jest to, że ten nowszy droid jest chudszy. Wiem, że to trochę dziwnie brzmi, ale jak patrzymy na tą minifigurkę, po prostu jest ona mniej szeroka i te wzory na niej, ten mold jest taki po prostu bardziej ostry. Najbardziej tą różnicę szerokości widać na główce naszego droida. Jeszcze jedną z takich bardziej widocznych różnic jest kropka obok głowy droida. I nie, nie jest to coś, co wymyśliło sobie LEGO, żeby tam na przykład umieścić mold, kiedy go drukowało, tylko rzeczywiście taki szczegół był u prawdziwego droida. Zwróćcie też uwagę na bok rączki. Mamy tutaj trochę więcej szczegółów. Niektórzy powiedzą, że to naprawdę niewielkie różnice, ale ja uważam, że droid wygląda lepiej i smuklej. No i najważniejsze też jest to, żeby nie łamały mu się nóżki, tak jak to było przy jego poprzedniej wersji. Ale to już wyjdzie w praniu po jakimś czasie. Warto wspomnieć, że w tym zestawie dostajemy trzy takie minifigurki. Jeżeli chodzi o konstrukcję, to dostajemy ich naprawdę dużo w tym zestawie, ale po kolei zacznijmy od Republiki. Na pierwszy ogień idzie taki oto dwuosobowy śmigacz. Bym wam powiedział, jakiej on jest klasy, no ale jest taki problem, że nie pojawił się on nigdy w Gwiezdnych Wojnach. Znaczy pojawił w LEGO Gwiezdnych Wojnach, konkretnie w Battle Packu z dwa tysiące siódmego roku.
I ten też tak naprawdę jest bardzo podobny do niego, no ale w żadnym filmie, w żadnym serialu czegoś takiego nie było. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, no to spoko, byłby to w sumie taki klasyczny speederbike, tylko mamy tutaj miejsca dla dwóch klonów. Jeśli chodzi o wyposażenie, to mamy dwa wielkie stud shootery oraz z tyłu możemy jeszcze umieścić bronie klonów, które mają służyć jako działka. Następnie mamy taką, no właśnie, stację, coś w tym stylu i też jest to inspirowane Battle Packiem z dwa tysiące siódmego. Jest to tak naprawdę taka mała osłona dla klona, poza tym jest tam jeszcze stud shooterowe działko i miejsce, w którym może umieścić swój karabin blasterowy. Poza tym możemy odczepić jeszcze element osłony i wykorzystać go jako tarczę dla klona. Poza tym dostajemy jeszcze malutką skrzynię. Szkoda, że nie ma ona jakichś nadruków, na przykład z logiem Republiki albo jakimiś napisami w Aurebeszu. W środku znajdziemy detonator termiczny. Następnie przenosimy się na drugą stronę barykady do mojej ulubionej konstrukcji z tego zestawu, czyli śmigacza droidów STAP. Te śmigacze pojawiały się w Gwiezdnych Wojnach wiele razy, na przykład w Mrocznym Widmie, ale to akurat konkretnie kolorystyka dotyczy Wojen Klonów. Dlaczego tak mi się podoba ten śmigacz? No, może przesadziłem, że podoba, ale po prostu jest dobrze odwzorowany, pojawił się w Gwiezdnych Wojnach w przeciwieństwie do śmigacza klonów, więc tutaj nie mam co do niego żadnych zastrzeżeń. Poza tym trzyma on też dobrze minifigurkową skalę. Mamy tutaj oczywiście odwzorowane dwa charakterystyczne działka oraz silniki. Jeśli ktoś kojarzy te statki, to dobrze wie, że unosiły się one w powietrzu. Dlatego LEGO dorzuca tutaj nam taką fajną, przezroczystą podstawkę. To akurat jest stary legowy patent, ale zawsze on działa przy konstrukcjach stapów. Fajnie jest zrobione to, jak droid trzyma się tej kierownicy, e, dzięki którą steruje tym pojazdem. I po prostu wygląda, jakby on wisiał w powietrzu i robi to całkiem fajne wrażenie. No i na koniec największa konstrukcja w tym zestawie, czyli Octopura Tri-Droid. Bardzo przypomina mi on też konstrukcję battlepackową, konkretnie z zestawu Utapau Trooper z dwa tysiące czternastego roku. Tam również dostawaliśmy takiego droida, tylko w innej kolorystyce. Jest to Tri-Droid, dlatego jak sama nazwa mówi, dostaje on trzy takie oto odnóża. Są one całkiem fajnie zrobione i możemy je dzięki tym stawom ustawiać na różne strony, różnie wyginać. Warto wspomnieć o tym, że możemy też kręcić głową naszego droida. Jak już jesteśmy przy głowie, to zaczynamy ją od trzech działek. Możemy je sobie oczywiście wystrzelić. No i to tak naprawdę jest ten gorszy mechanizm, który mocno średnio działa.
Oczywiście mamy trzy działka, trzy odnóża, więc, e, są też trzy oczy. No i one tutaj akurat są całkiem fajnie odwzorowane. Cała ta kopuła głowy też jest dobrze zrobiona. Tak naprawdę do tego droida mam jedno duże zastrzeżenie. Skala. W sensie wiem, że jest to konstrukcja battle packowa, ale i tak uważam, że nie ma za dużego sensu, no bo te droidy w prawdziwym życiu w Wojnach Klonów były po prostu ogromne. No a tutaj to jest to taka mała konstrukcja battle packowa. Podsumowując, jest to zestaw, na który czekał prawie każdy fan Wojen Klonów od pojawienia się pięćset jeden. Jest on bardzo dobrą opcją dla ludzi, którzy budują armię separatystów, bo dostajemy tu aż pięć droidów oraz pojazdy, albo dla tych, którzy budują armię klonów, ponieważ aż cztery klony. No albo dla kogoś takiego jak ja, kto buduje tą i tą armię. Tak naprawdę pod względem figurkowym i cenowym wypada on lepiej niż sama pięćset jeden z dwa tysiące dwudziestego roku. Co prawda trzyma on cały czas swoją cenę. W tej chwili można go kupić za około sto dwadzieścia złotych, ale ja jeszcze mam nadzieję, że za jakiś czas spadnie do okolic stówy. W takiej cenie myślę, że zakupię około dziesięciu takich battle packów, żeby powiększyć moje armię. Jeśli chcecie się dowiedzieć, czy uda mi się to, to koniecznie zostawcie subskrypcję, jeśli tego nie robicie i jak nie macie włączonego, to kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, ponieważ jak będzie powoli taniał ten zestaw, to na pewno będę kupował ich więcej i więcej i prawdopodobnie otworzymy je sobie i złożymy na jakimś live'ie. Napiszcie w komentarzu, ile planujecie kupić takich zestawów i czy czekaliście na niego. A ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i na razie.